Kujawsko-Pomorska e-Szkoła wita Was, drodzy uczniowie, drogie dzieci. Przed nami lekcja języka polskiego, na której porozmawiamy sobie o rodzinie. Taki temat jest już na naszej tablicy. Oczywiście nie o wujkach, ciociach, babciach, dziadkach, tylko właśnie, pani Karolino, o jakiej rodzinie?
O rodzinie, w której niewątpliwie jest dużo pokrewieństw, aczkolwiek nie nazwiemy ich właśnie tak, jak wymieniłeś wcześniej. Zatem rodzina wyrazów.
Zacznijmy lekcję.
Dzień dobry, drogie uczennice i drodzy uczniowie, panie i panowie. Przechodzimy do kolejnego działu ze słowotwórstwa. Dzisiaj tak rodzinnie. Faktycznie będzie rodzinnie, będziemy poszukiwać więzów, może niekoniecznie krwi, ale pewnych, nie wiem, metaforycznie nazwałabym genetycznych, tak, połączeń, słuchajcie, między wyrazami. No bo tak, czy wyrazy tworzą rodzinę? Może nie tak jak wszyscy Polacy, jedna wielka rodzina, ale tak, wyrazy tworzą rodzinę. I słuchajcie, musielibyśmy na dzień dobry przyswoić sobie takie podstawowe terminy związane ze słowotwórstwem. I tym podstawowym jest właśnie rodzina wyrazów. Co to takiego jest rodzina wyrazów? Słuchajcie, no to grupa ileś wyrazów, które mają wspólne podstawowe znaczenie i wspólny rdzeń. Skupmy się najpierw na tym wspólnym podstawowym znaczeniu. Chodzi o to, że ta taka podstawowa cząstka, ten taki wyraz podstawowy musi nieść ze sobą podobną treść. Bo rdzeń, no to będzie to jakaś część wspólna.
Ja tutaj wypisałam wyrazy typu dom, domek, domownik, zadomowić, nie wiem, domowy, domator, domostwo. Byśmy mogli wymieniać i wymieniać. Co łączy wszystkie te wyrazy? No właśnie, przede wszystkim rdzeń, czyli pewna wspólna cząstka, ale też i znaczenie, które ze sobą niosą, czyli jest to coś związanego z domem. Bo wyobraźmy sobie, że mamy wyraz kot i kotlet. No, czy mają wspólną cząstkę? No owszem, mają. Kot, kotlet. Ale stanowczo ta cząstka nie jest nośnikiem tego samego znaczenia. Czym innym jest kot, czym innym jest kotlet. Nawet jeśli to tak brutalnie ujmę, kotlet jest z kota, to te wyrazy znaczeniowo nie tworzą w ogóle rodziny. Czyli podsumowujemy, rodzina wyrazów to są te wszystkie wyrazy, które mają jakieś takie wspólne, podstawowe znaczenie i wspólny rdzeń. Skoro pada hasło rdzeń, no to czym jest ten rdzeń? Tak? Rdzeń to, słuchajcie, będzie cząstka, bo nie zawsze to będzie, słuchajcie, temat słowotwórczy. To będzie taka cząstka, która znajdzie się w każdym wyrazie z tej rodziny wyrazów. Zobaczcie, ja tutaj macie przykład dom, domek, domownik, zadomowić. Co jest tutaj rdzeniem? Rdzeń jest już wytłuszczony. Widzicie, że jest to ta cząstka dom. Tak? Czyli to jest ten element, który łączy wszystkie wyrazy w jednej rodzinie. Po tym możemy powiedzieć, że wyrazy stanowią jedną szczęśliwą, radosną rodzinę. A wiecie, jak się nazywają te wszystkie wyrazy, które należą do jednej rodziny? To jest kolejny termin do zapamiętania. To są wyrazy pokrewne. Łączy je pewne pokrewieństwo, tak? Pokrewieństwo rdzenia, tak? Czyli tej cząstki, i pokrewieństwo znaczenia, które ta cząstka, które te wyrazy ze sobą niosą. Zobaczcie, celowo wypisałam dom, domeczek. Dom, tak, jako taki, powiedzielibyśmy, wyraz matka. Wszystkie wyrazy, które tworzą rodzinę wyrazów, mają taki jeden wspólny wyraz, wyraz niepodzielny słowotwórczo, czyli nie można wyróżnić podstawy słowotwórczej i formantu.
Czyli jest to taki wyraz matka, tak? Taki trzon całej rodziny. No ja nazywam akurat wyraz matka. I dla tej rodziny wyrazów, którą Wam przedstawiłam, akurat wyraz dom jest tym wyrazem matką. Ale zobaczcie, jako wyraz pokrewny wypisałam domeczek, bo niewątpliwie są to wyrazy należące do tej samej rodziny. Ale za chwilę Wam powiem, na co musicie zwrócić uwagę. Bo proszę bardzo, słuchajcie. Przykład, no takie rzeczy prawdopodobnie będziecie musieli robić. To jest tak zwane, tak, drzewko rodziny wyrazów. Ja tutaj już Wam od razu, słuchajcie, przedstawiłam, czyli mamy ten, na samej górze jest ten wyraz matka. Matka, czyli wyraz niepodzielny słowotwórczo, wyraz, od którego powstają wszystkie pozostałe. I na przykład przez dodanie przedrostka za powstaje nam wyraz zachodzić. A z kolei od zachodzić powstaje nam zachód. Tak? Chodzić, przychodzić, przychodnia, odchodzić, pochodzić, pochodzenie, pochód. Słuchajcie, tych wariantów jest mnóstwo. Od czasowników można stworzyć naprawdę bogate, bogate drzewo rodzinne. Tylko chciałabym, żebyście przyjrzeli się i zrozumieli pewne zależności. Jak na przykład robilibyśmy analizę słowotwórczą wyrazu zachodzić, to my na tym tutaj drzewku widzimy bezpośrednio zachodzić. Jest to wyraz pochodny od wyrazu podstawowego chodzić. Tak? Tutaj jest ta bezpośrednia zależność. Natomiast co w takim układzie łączy wyraz chodzić i na przykład zachód? Nie możemy w analizie słowotwórczej, nie możemy wskazać, że chodzić jest tutaj wyrazem podstawowym, bo wyrazem podstawowym dla wyrazu pochodnego zachód jest zachodzić. Zatem jaka relacja panuje między chodzić a zachód? Są to wyrazy pokrewne, czyli należą do jednej rodziny. Po czym rozpoznajemy? Słuchajcie, teraz w takiej sytuacji zawsze musimy wskazać rdzeń, czyli analizujemy, która cząstka wyrazowa z tego wyrazu matki powtarza się we wszystkich innych wyrazach.
Wyraz po wyrazie. Szukamy, szukamy tego wspólnego elementu, tej wspólnej części. I od razu przypomnę, że końcówki, tak, czasowników to my ucinamy. Pamiętajcie też, że tak samo, tak jak podczas odmiany mieliśmy oboczności, czyli wymiany głosek, tak samo wymiany głosek mogą pojawić się w rdzeniu i je wypisujemy. Zobaczcie. Wytłuściłam wam rdzeń z rodziny wyrazów chodzić. Tak? Jest to chodz, tak? Często jeszcze zmiękczone, bo mimo wszystko, tak, dochodzi do tego zmiękczenia. Zatem oboczności. Mamy na przykład wyraz chodzić i zachód. Zmienia nam się o na u. To jest oboczność. Wymiana głosek w rdzeniu. Dz to dz zmiękczone, dź, zmienia się na d na przykład. Też w tym samym przykładzie. Albo to dź zmienia się na samo dz, na przykład pochodzić, pochodzenie. Te wszystkie, słuchajcie, zależności trzeba wyłapać. Zobaczmy na inne drzewo rodzinne, bliższe Wam. Szkoła. Czy to jest, słuchajcie, wszystko odnośnie szkoły? Nie, na pewno nie. Bo byśmy mogli od wyrażenia przyimkowego przed szkołą, czyli przedszkole, a to potem przedszkolak, a przedszkolanka. Tak powstałoby tych wyrazów, ta rodzina może się rozmnożyć. Słuchajcie, spróbujcie się przyjrzeć, tak? Tutaj macie na przykład szkoła, no to zdrobnienia pochodzą bezpośrednio od rzeczowników. No bo tak, jeśli chodzi o zamieszczanie na takim drzewie, trzeba pamiętać o pewnych zależnościach. Na przykład nazwy żeńskie zawsze pochodzą od męskich, bezpośrednio od nazw męskich. Na przykład zdrobnienia bezpośrednio od rzeczownika zdrabnianego. Przysłówek zawsze, to znaczy jeżeli jest to taki typ przysłówka odprzymiotnikowy, no to zawsze będzie pochodził od przymiotnika.
Nazwa czynności od czasownika. Tutaj na przykład mamy wyszkolić i co? Wyszkolenie. Nazwa czynności. Moi drodzy, ja tutaj, zobaczcie, nie dość, że macie jedną wielką rodzinę, dość dużą, ale nie zamkniętą. Ta rodzina jest liczniejsza. Za każdym razem wyodrębniam Wam podstawę słowotwórczą i formant. Tak? Dlaczego? Bo chciałabym, żebyście mieli świadomość, że podstawa słowotwórcza to nie jest to samo, co rdzeń. Bo teraz przyjrzyjcie się tak tym wszystkim wyrazom. Spróbujcie znaleźć tę część wspólną, bo wiadomo, że za chwilę na slajdzie pojawi się nam ta część wspólna. Ale tutaj chwilę na zastanowienie, co to by mogło być. Sz jest wszędzie, k jest wszędzie, o jest wszędzie, ł niekoniecznie, ale wiemy, że może zachodzić oboczność. Ł z reguły jest oboczne wobec l, wymienia się na l. Sprawdźmy. Mam nadzieję, że właśnie obstawialiście w ten sposób. Tak? Zaznaczone są tylko rdzenie i moi drodzy, bo ja widzę tutaj moje potknięcie, oczywiście, że biję się w pierś, nie wytłuściłam sz w wyrazie szkolić, tak? Potraktujmy, że to jest oczywiste, że należy sz również należy do rdzenia. I zobaczcie, i znowu występują nam te oboczności, czyli wymiany głosek w obrębie rdzenia. Tak? Jak sz, k nigdzie się nie zmienia, tak znowu mamy o do u. L zmienia się do ł. Tak? Mamy tę kwestię zmiękczoną, wszkolić i wyszkolony. Tak? Tu l jest zmiękczone, potem jest l bez zmiękczenia, l twarde. Słuchajcie, trening czyni mistrza, ja to powtarzam do znudzenia, no ale prawdę mówię, tak? Zatem to jest kwestia wyćwiczenia takich umiejętności. I znowu zadałabym pytanie, co łączysz wyraz szkoła z wyrazem przeszkolenie? Zobaczcie, one nie są bezpośrednio ze sobą związane. Mają takich pośredników, ale łączy wyraz szkoła i przeszkolenie, łączy to, że są to wyrazy pokrewne. Jeśli będziecie mieli zadanie, wypisz wyrazy pokrewne, pamiętajcie, to nie musi iść bezpośrednio, że to wyraz podstawowy i zaraz wyraz pochodny. Nie.
Tak? Możemy tu przeskoczyć kilka etapów, bo wyraz pokrewny musi mieć ten wspólny rdzeń, czyli tę cząstkę znaczeniową, tak? I rdzeń. Dobrze. Zatem tutaj przechodzimy, słuchajcie, do wyrazów pokrewnych, ale od razu tak, żeby też i formanty powtórzyć, mamy to zabarwienie dodatnie i zabarwienie ujemne. Zabarwienie dodatnie, no w jaki sposób pokazać nasz pozytywny stosunek do czegoś. Oczywiście za pomocą zdrobnienieczek, tak? Będziemy zdrabniać. Jak ujemne, ujemne nacechowanie, tak, nasz, no to zgrubienia. Słuchajcie, but. No to mały bucik. No nie wiem, można a buciczek, jeśli ktoś by chciał jeszcze bardziej zmiękczyć. Są to wyrazy pokrewne i już widać, prawda, że oboczność nastąpiłaby wymiana ty, tak, do tego c i nawet zmiękczonego. Taki, o, taki but, nie wiem, bucisko. Wyjdź mi z tymi buciskami tam z domu. Na przykład jeżeli nie wytrzecie dokładnie i aura sprzyja temu, żeby wnosić dużo piasku i błota, no bo przylepia się, nie? Do śniegu. Dobra, nos. No to oczywiście, że nosek. Taki śliczny, mały nosek. Ale jak paskudny i wielgachny, no to nohal. Zauważcie, w rdzeniu nam nastąpiłaby oboczność. Znowu mamy oboczność. Miska. Proszę bardzo, może być miseczka. Tak? Zgrubnienie, no to micha. Wielka micha. Zamek. Tak? Słuchajcie, to nie jest trudne ćwiczenie. No to zameczek. Okropne, straszne zamczysko. Pies, powiemy psina. Zobaczcie, to jest ta charakterystyczna, kiedy mówiłam o rzeczownikach, odwoływałam się, słuchajcie, do historii naszego języka, opowiadałam o jerach i skąd się bierze to e ruchome. Tak? Tutaj rdzeń wyglądałby pies, a w wyrazach, w wielu wyrazach pokrewnych jest to samo p, s.
Tutaj wielkie psisko. Ząb. Zobaczcie, w przykładzie ząb, ząbeczek. Polecenie brzmi wyrazy pokrewne. Nie muszą być tylko wyrazy pochodne, bo moi drodzy, to jest różnica. Tu przykład ząbeczek. Natomiast rdzeniem byłby sam wyraz, sama cząstka ząb, tak? A tutaj zębiska, jakieś takie kły. Dobrze. Zobaczcie, jakie tutaj przygotowałam Wam wyrazy. Nie wiem, solna, sól, posolić, przesolić, dosolić, zasolone, solniczka, solarka, solenie. O co chodzi? Pierwsze polecenie. Przyjrzyjcie się tym wyrazom. Szukamy wyrazu matki. Matki, która urodziła wszystkie pozostałe wyrazy. Tak? Nie bezpośrednio, ale o, i to byśmy nazwali matka, tak? Potem matka ma córkę, córka rodzi, no to potem jest wnuczka i tak byśmy mogli sobie rozpisywać i nazywać wyrazy. Szukamy tego podstawowego wyrazu, który jest niepodzielny słowotwórczo, czyli nie można rozbić na podstawę słowotwórczą i formant. Czy macie ten wyraz spośród tych wszystkich? Zakładam, że tak. Jest to sól. No to moi drodzy, drugie zadanie. Co będzie tutaj rdzeniem w tych wszystkich wyrazach pokrewnych? Bo zobaczcie, to jest rodzina wyrazów. Te wyrazy to są wyrazy pokrewne, tworzą jedną wielką rodzinę. I teraz co je łączy? Co będzie rdzeniem? Co będzie tą wspólną cząstką? Trzeba się przyjrzeć. Proszę bardzo, tak? To będzie sól, ale wiadomo, z obocznościami, czyli z OU zamieniające się na O, tak? Tudzież L z opcją zmiękczenia. No to właśnie już wskazałam te oboczności. Zobaczcie, teraz innego typu. To odwołuje się do tego przykładu z kotem i kotletem. Czasami faktycznie wyrazy no, mają te same cząstki, ale to nie są te same cząstki znaczeniowe. Tutaj takie zadanie, jak pomieszałam dwie rodziny. Naprawdę jest tutaj miszmasz rodzinny, dwie rodziny nam się tutaj pomieszały. Trzeba by je uporządkować. Książka, książę, księgarnia, książeczka, księżniczka, książkowy, książęcy, książątko, księgarz, księżna, księga, księstwo.
Wiadomo, że na kolejnym slajdzie pojawią się odpowiedzi, ale zawsze potem możecie zrobić pauzę, tak, i sprawdzić się. Zobaczcie. Pierwsza rodzina wyrazów. Książka, księgarnia, książeczka, książkowy, księgarz, księga. Jak sądzicie, tutaj byśmy musieli ustalić wyraz matkę, tak? Od którego wyrazu powstają te pozostałe. Słuchajcie, wyrazem matką, czyli tym wyrazem niepodzielnym słowotwórczo, będzie księga. Tak? Bo książka, no to jest już mniejsza księga. Tak brzmiałaby ta parafraza słowotwórcza, definicja tego wyrazu. Spróbujcie wyodrębnić rdzeń, wiedząc, że w rdzeniu mogą następować oboczności. Tak? Wiecie, zawsze to podobnie sprawdzać, k jest, wszędzie jest. Tam s i wszędzie jest, jest. On jest, jest, o, tutaj się pojawiło e. Ale patrzymy, czy pojawia się z kolei kolejna głoska, ż. Proszę, mamy ż, ale też się pojawia g. Ale moi drodzy, jeżeli sobie uzmysłowimy podstawowe zasady ortograficzne, na przykład, że kiedy piszemy ż, bo wymienia się na g, to tutaj właśnie pomagają nam opanować te reguły wyrazy pokrewne. No to spójrzmy, co będzie tutaj naszym rdzeniem. Od księg do książ, tak? Bo różnie ten rdzeń się może zmieniać. Wtedy musimy wskazać oboczności, tak? Ilekroć zachodzi zmiana w rdzeniu, wskazujemy oboczności, czyli jest to e do on, tak? G do ż. Dlaczego patrzymy zawsze od tego wyrazu matki, od tego wyrazu niepodzielnego słowotwórczo? Nie wiem, czy pamiętacie przykłady, ale tam wszystko było takie książęce, tak? Z księciuniem związane. Czyli książę, księżniczka, książęcy, książątko, księżna i księstwo. To samo. Analizujemy. Pamiętajcie też właśnie, jakie głoski mogą się wymieniać. I tutaj mamy uzasadnienie, słuchajcie, czysto też ortograficzne. No to szukamy rdzenia. K się powtarza, si też, on jest, o gdzieś zamienia się na e. Potem mamy ż, ale tutaj s. Taką regułę przecież też mamy.
Zobaczcie, tak, jaki jest rdzeń. Książ, księż, księs, tak? Nawet taka opcja nam się pojawia. W związku z tym oboczności mamy on do e i ż do s. Chociażby w wyrazie księstwo. Przede wszystkim w tym wyrazie. Wyraz matka to książę. Tak jak mówiłam, że można pewne zasady ortograficzne sobie tłumaczyć w ten sposób, to zobaczcie, to pięknie wychodzi tutaj. Wyjaśnij pisownię wyrazów, tworząc wyrazy pokrewne. Nie wyrazy pochodne, tylko wyrazy pokrewne, czyli muszą należeć do tej samej rodziny. Słuchajcie, takie ćwiczenia to już są od czwartej klasy szkoły podstawowej. No to idziemy. Drożyzna, no to z czym nam się będzie kojarzyło? No drogo, tak? Tutaj w ogóle wyrazem matką pewnie byłby wyraz drogi, ale my nie mamy takiego polecenia. Możemy wskazać jakikolwiek wyraz pokrewny. Analizujemy, słuchajcie, do którego momentu, tak, byłby rdzeń i proszę bardzo, tak, mamy i oboczności, czyli wymianę głosek, obok zapisany rdzeń. Przemówienie. Jakikolwiek wyraz pokrewny, czyli należący do tej rodziny, proszę bardzo, mowa. Mowa. No to przyjrzyjcie się, tak, która część jest tutaj wspólna, jakie byłyby oboczności. W ogóle przecież nam ten wyraz tłumaczy pisownię, tak, u zamkniętego, no najprościej rzecz ujmując, o wymieniające się na u. No mamy tutaj ten element takiego zmiękczenia, więc też zaznaczamy. Karzący, bo kara. No R wymienne na RZ, prawda? Też nam się tutaj ta ortograficzna zasada przekłada. Mrożonka. No to mrozić, odmrozić powstaje, tak? Też oboczności tłumaczą nam zasady ortograficzne. Pociecha, pocieszyć, tak? CH. Pamiętacie zasadę? CH wymienne jest nasze. Proszę bardzo, tak? Przykłady wyrazów pokrewnych. Moi drodzy, wszystko jest zawsze kwestią ćwiczeń i takiego sobie ułożenia. Wyrazy pokrewne na pewno Łatwiej jest wskazywać wyrazy pokrewne, tak? Wystarczy ten wspólny rdzeń, znaczenie, niż bezpośrednio wyraz, dajmy na to, pochodny. Ja Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Tak rodzinnie było. Słuchajcie, kolejne spotkanie będzie poświęcone wyrazom złożonym. Już przygotowałam parę takich, no moim zdaniem zabawnych, ale dobrze wiemy, że polonistki też mogą bawić różne rzeczy. Zobaczymy, jaka będzie Wasza reakcja. Dziękuję bardzo za uwagę Wam wszystkim. Do widzenia.